Hejka, kochani, z tej strony Gabi. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy robić fioletowy domek. W związku z tym, że pomarańczowy robiłam, a teraz robię fioletowy, bo lubię Patty. I no. I zrobię domek Patrycji Mołczanow. I od Patty, dlaczego lubię taki domek fioletowy? Bo kupię od Patrycji Mołczanow te, jak to się nazywa? Krem i mgiełkę. Oraz wodę perfumową. I wodę perfumową na Julię Żugaj. Niedługo, dzisiaj ją zamówię. Dopiero dzisiaj, bo nie miałam czasu. Dobra, dobrze, robimy fioletowy domek. Ja chyba no zbierałam już te fioletowe rzeczy. Mam nadzieję, że nie zniknęły, bo jak zniknęły, no to będzie źle. A ja długo się męczyłam. Zobaczcie, czy nie zniknęły. Nie, dobra, są wszystkie. Więc tak, najpierw ja zrobię oczywiście ściany i na razie wszędzie damy te panele. Dobra, tu mamy taki fiolet, ale on jest za ciemny i pasuje mi... Kurde. No to nieważne, dobra. Ja tu mam fioletowe. Łazienka może być taka. Kuchnia już... Dobra, salon będzie ciemniejszy. A kuchnia będzie jasna taka. Albo nie, taka będzie. A taka. Dobra. I mam taki ciemny jeszcze, ciemniejszy. O dobra, i sypialnia będzie taka. Tylko teraz w łazience bym nie robiła. Oj, co się stało? Czekajcie, tak robić, tak. Ej, nie da się. Ej, co się stało teraz, bo ja nie wiem. Dobra, nieważne, ja tutaj wyciągnę oczywiście rzeczy najpierw. I dopiero zobaczymy, może się coś naprawi. Tutaj wiem, że to nie fioletowe, ale no, ja to wzięłam. Kurczę. Oj, oj, dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Wziąłem barwniki do włosów, bo ja sobie przefarbuję, bo jak fioletowy... O matko, ile tych fioletowych rzeczy jest pełno. Więcej nawet niż tych pomarańczowych. Tutaj mamy to. Jest coś jeszcze? Nie, na pewno coś jest, bo ja tak mało rzeczy nie brałam. No jest, dobra. Jeszcze chyba... O Jezus Maria. Coś jeszcze? Zobaczcie. A, i w tym domku będzie mieszkała Patrycja Mołczanow i jakiś stworek. Tylko muszę go najpierw znaleźć. Nie wiem, że jest jakiś fioletowy. No nie ma fioletowego. Ale musi coś być. Halo, halo. Ja wiedziałam tylko taką osobę jedną. Fioletową, czyli to była taka pani z teatru. Tylko ja już szukam ciągle.
A to jest ta pani. Albo załóżmy, że to będzie mieszkała Patrycja Mołczanow i ta pani. Dobra, już się naprawiło? Nie naprawiło się. To zrobię przerwę i naprawię i zaraz wracam. Okej, naprawiło się. Musiałam wyjść z domku i znów wejść. I naprawiło się wszystko mi. Nie będę już może nic zmieniać, chociaż zobaczę jeszcze, jak będzie to wyglądało. Nie, dobra, wszystko będzie w panelach, nie będę już nic zmieniać, bo w końcu znów coś popsuję. Może tu było bez... Dobra, tu będzie bez prysznica domek. Nie będę się mył. Patty się nie będzie myć. No dobra, ja nie chcę, żeby się Patty nie myła. Dobra, zrobię jej prysznic, bo ja nie chcę, żeby Patty śmierdziała. Ja nie obrażam Patty, tylko po prostu, no ten, tylko tak sobie żartuję. Ale nie obrażam jej, oczywiście, bo ja lubię Patrycję Mołczanow i Julię Żugaj. To moje są dwie idolki, chociaż Monikę Kociołek oraz Natsu też bardzo lubię. Nieważne, dobra. Dobra, dajmy teraz lodóweczkę. I no, te standardowe dodatki. Jak już będę większe troszkę, no to oczywiście kupię jakieś dodatki, dobra. Zrobię taki biały stolik, bo ten brązowy już mi nie pasuje, tak jak w pomarańczowym domku. Nie, nie, nie. Dobra, dajmy tutaj... Ale nie, w ogóle tutaj zrobię teraz pokój. W pomarańczowym domku nie robiłam, bo tam nie było do łazienki, a tutaj jest pełno rzeczy. Ja w ogóle wszędzie szukałam tych rzeczy, więc mam nadzieję, że nic mi nie poznikało, bo jak mi coś zniknie, no to będę ten... A i dzisiaj jadę do parku trampolin z moim tatą i z bratem. I ten... I nagram shorta albo filmik, jak wiecie, w parku trampolin jestem. I tam będzie fajnie. No chyba, że dzisiaj zrezygnujemy i nie pojedziemy do parku trampolin, ale bardzo, bardzo bym chciała jechać, więc może pojedziemy. Jest tu coś fioletowego? Dobra, tylko są fioletowe płatki do jedzenia, oh my god, dobra. No to damy płatki tutaj. Uznajmy, że to jest fioletowe. Bo nie ma nic fioletowego, no sorry. A w sklepie były tylko kwiatki do jedzenia. Okej, o matko, łatka mi się włączy. Dobra. I tutaj też postawimy płatki.
I rzeczy tam. To takie, no. Piszcie w komentarzach, jakie jeszcze domki dla jakiego idola zrobić. Domki dla idolów. Piszcie, piszcie, ja chętnie przeczytam, zaserduszkuję, odpiszę i zrobię. Damy szklanki przezroczyste, bo białe to no nie. Ale talerze są białe, bo nie ma przezroczystych talerzy. Patelni nie dajemy, a jeszcze to. Chyba organizator, organizer. Nie wiem, jak to się nazywa, nie będę kłamać. Kurczę, ten widelec. Okej. Damy trochę tego, bo przecież ta pani z nią mieszka. Więc no. Może jak pani mieszka z nią, to jest jeszcze miejsce, no to może damy taką miseczkę. Dobra, bardzo, bardzo słodka jest ta kuchnia i łazienka. Mi się bardziej wydaje, że kuchnia jest ładniejsza niż łazienka, ale nieważne. Dodatki zaraz pododajemy. No takie siedzonko fioletowe z dżem to nieważne. Robimy teraz i specjalnie dam do sypialni, bo żeby mieć miejsce w trzech pomieszczeniach. Bez stolika. Dajmy pufę taką tu. Wiem, że nie pasuje szary, no ale co mam zrobić? Dobra, bez pudełeczka. Oświetlimy sobie tutaj pięknie. Ja tylko taką oświetlić, inaczej nie chce mi się. Dobra, może coś tu będzie fioletowego? Proszę, proszę. No nie ma, dobra. Tylko poduszkę tam postawiła. Okej. Telewizorek. Ale był już z tej strony? Dobra, teraz będzie tutaj, bo tu jest taka duża, duża i ściana. Kwiatucha jakiegoś, ty. Kwiatuszka, a sorki, że tak powiedziałam, ty. Mamy takiego kwiatucha, wiem, że on nie pasuje, ale no, kwiatek niech będzie. Dobra, lecimy po półeczkę. Półeczkę. Telewizor. On troszkę tak teraz. Dobra. Zrobimy teraz tak, że tutaj będzie tak. Ej, ładnie, podoba mi się ten salon, naprawdę. Chociaż poszedł tak dużo półek, no, tak dużo tu rzeczy nie powstają, dobra. Damy tutaj szafę. Dobra, i teraz tu musimy posunąć. Okej. Chociaż dywan, nie, dobra, nie będzie dywanu salonu. Czy jakiś fioletowy obrazek? No nie, a tak tylko to. Nie, dobra, bo to nie pasuje, nic nie będę kminić, nic. Nic nie będę kminić. Znaczy, Dobra, tak wygląda mój salon i możemy dekorować tymi rzeczami, bo przecież muszę sypialnię jakoś zrobić. Okej, dżem. Mamy dżemik i takie mamy te jedzonka. Otwórz lodówkę. Otwórz! No nie da się, dobra, musimy postawić te rzeczy. Jedzonko znaczy, jakie rzeczy. Dobra, to jak to nie jest fioletowe, a mam troszkę jedzonka fioletowego, więc to już usuniemy. Okej. Idziemy tutaj. O Jezus Maria. Co tu jest jeszcze fioletowego do jedzonka? Ciuchów to jest pełno fioletowych jakby coś. A i mówiłam, że piszcie w komentarzach, ale piszcie naprawdę w komentarzach, piszcie, jakie jeszcze domki zrobić, bo ja napisałam sobie na kartce, jakie mam zrobić, ale za bardzo pomysłów nie mam. Dobra, dwa dżemiki. Chyba już. Zobaczymy, jeszcze tutaj nic nie ma. No nie. Okej. Dobra, suszarka leci do łazienki. To też do łazienki leci. Najpierw tą panią sobie wywalimy. O, jeszcze jeden dżem. Dobra. Dżem, dżem, dżem. Dobra, to od razu sobie zaniosę może. Oj, dobra. Bierzemy te... Kurcze. Kurczaki nie mogę. A dobra, tą pufę przesunę już, bo tutaj jest taki róg. Taki wiecie, no tu taka dziura, okej, tam dalej. <clears throat> Okej. Dobra, położymy tutaj te farby. Okej, i suszareczka. Okej, tutaj mamy książeczki. Książeczki możemy postawić sobie na półkę tutaj, wyżej, bo nie chcę mi telewizor zasłaniało. Mamy slajmy tu takie. Dobra, slajmy położymy sobie tu. Oj, oj, slajmy, slajmy, dobra. A jak ktoś chce wiedzieć, co w tym prezencie, to tutaj mamy taką torbę, bo była ona w prezencie i sobie dam do mojej postaci. Dobra. Wywalimy tą torbę i te kartony już, bo przeszkadzają. Dobra, mamy taką lalkę. Zostawimy sobie tu laleczkę, tuszki oczywiście. To jest fioletowe jakby coś, więc niech nie pisze nikt, że to nie fioletowe. To jest fioletowe. I dobra, tu mamy tych ciuszków, to jest troszkę fioletowych, a to ogon syreni. Dobra, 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 dobra. O, to lecimy też do tej, jak to psika, ja nie mogę, do łazienki. Kamerę tu możemy położyć. I takie małe pierdółki, takie no tu są. Mamy taką ośmiorniczkę. <clears throat> Ośmiorniczka będzie tu. I na razie sobie przesuniemy te rzeczy już, bo robimy sypialnię.
Dobra. Dobra, dobra. Ta kula jest bardzo fajna i ta maseczka. Maska znaczy jak? Dobra. Dobra, robimy naszą sypialnię. Oczywiście znowu leci białe łóżko. A teraz myślałam, żeby tutaj. Dobra. Dywanik, szafa. Szafa musi być tam, bo ten... Dobra, musiałam zrobić przerwę na chwilkę. Okej, tutaj damy... Chociaż ten ogon syreni to damy... O Jezus Maria, ten ogon mi przeszkadza. No ale okej, niech będzie już, niech będzie. <gasps> Patrzcie, akurat na styk się zmieściło wszystko. To zielone tam wcisnęłam, bo trochę jest zielone. Dobra, przesuniemy. Tu mam taką bombonierkę z czekoladkami, jak ktoś by nie wiedział. Ja nie mogę teraz zamknąć, okej. Pierścionek jest, pierścionek. Albo nie będę dawać pierścionka, tylko tą kulę, kulę, kulę. Albo nie. Tą kulę nie, tylko maskę. No, masko, wejdź tam. Nie, dobra, muszę wziąć półkę, bo ten. Ta maska mi się nie chce postawić totalnie. A teraz to cię postawię, widzicie? Jakie to jest oszukaństwo. Dobra, postawimy tu, okej. Pierścionek możemy tu położyć. No, po co mi tam? Mamy czapeczkę fioletową i taką kulę ładną. Kulę postawimy tu. I kwiatuszki gdzieś. Gdzie te kwiatki położyć? Nie będę wywalać tych rzeczy, bo mi ich szkoda. Bo ja ich szukałam. Okej, tylko... O co mi tam może być tu? Chciałam zrobić przerwę, bo coś mi się tam kliknęło i no. I mogę już prezentować, jak wszystko będzie wyglądać. Tutaj mamy taką piękną łazienkę, która mi się bardzo, bardzo podoba. Piękną kuchnię i w lodówce są rzeczy fioletowe, jakby nie widział. A, i zapomniałam, żeby ten subskrybować i łapkować mój kanał po więcej takich filmików. Wbijajcie te łapki, bo naprawdę warto. Dobra, tutaj mamy taką kuchnię. No salon to już w ogóle jest piękny. I sypialnia jest przepiękna. Ta kula, dobrze, że ją wzięłam, bo ona jest piękna. Tutaj położę. Na tym. Nie da się nawet... Czy ta kula? Matko, założyłam na słońce, dobra, nieważne. Ja, ale beka, dobra. Tak się prezentuje fioletowy domek. Teraz lecimy zrobić Patrycję Mołczanow. Dobrze wypowiadam to nazwisko? Chyba tak. Dobra, robimy Patty. Skasujemy ją, bo wiem, że to moja córcia, ale już nie. Patty to też jest wysoka taka ciulka, ale ona już ma taką...
Taką skórę? No taką ma, bardziej taką ciemną chyba. Ona to ma włosy ma... A jakie ona ma włosy na co dzień? O, takie chyba ma. Nie, takie ma Natsu, czekajcie. Dobra, dam takie jak ma Julka, bo... Też czekajcie, bo jak oglądam Patty, to ona ma chyba takie... O, takie właśnie, dobra, damy takie. Ona ma brązowe. O, dobra, tutaj. Pyk. Trochę ciemniejsze. Ona ma gdzieś takie. Dobra, ma takie. Nosek ma też. Każdy wie, jaki ma nos kremowy, to nie? Takie jak chciałam. Brązowe oczywiście rzęsiki. Nie, brwi, a nie rzęsy, ja. Dobra, ona tu się uśmiecha. Ale nie aż tak. Tak też chyba, nie? Tak albo tak. Nie, ona się tak uśmiecha. To niech będzie już tak, nie będzie... Piegów to chyba nie ma. Nie, nie ma. Dobra, tutaj lecimy jakieś ubranko fioletowe, to było tam. Okej. Może tak bym ubrał, bo to jest takie, chociaż to. Ona to ma takie te ubrania, takie ma ładne, fajne. Chociaż nie, w sukienkach nic nie ma fioletowego. Jak nie, to zostawiam to. Dobra, zostawiam na razie przy tym jestem. Czapek nie nosi. No, kapelusz to chyba też nie? Nie, dobra. Jezus Maria, czemu się to przyciemnił się ekran? Dobra, nieważne. Takie, czekajcie, bo ja bym wzięła to, ale nie, dobra. To by pasowało do tego stroju, ale no dobra. Nie. To jest fioletowe. Dobra, wezmę to. Bo spinki to przecież ma. Dobra, tak wygląda Patrycja. Lecimy do jej domku i zobaczymy, czy się jej spodoba. Mam nadzieję, że tak, bo starałam się naprawdę. W następnym odcinku, czyli jutro albo pojutrze, będzie domek dla Natsu, czyli cały różowy, oczywiście. No a na końcu będzie czerwony dla Moniki Kociołek. Czekajcie, weźmiemy tą panią, chociaż ona to nie będzie tutaj, to pani będzie tutaj czekać. Wow, jaki ładny domek, jaka sypialnia, salon, kuchnia, łazienka, jaki piękny. Ja, ale najbardziej to mi się podoba sypialnia, jaka ta piękna sypialnia. Ale salon jakiś czaderski, kuchnia, ja i ta łazienka. A kim pani jest?
No jak to? Pani nie wie, kim ja jestem? No nie wiem. Ja się nazywam Ania. A pani? Ja jestem Patrycja. Okej. Bo ja buduję fioletowe domki i ja go zbudowałam dzisiaj z panią Gabi, która tutaj jest. Tak, to jestem ja i ja mam torbę, bo to jest pusty. Nieważne. Dobra. To fajnie, że mi zbudowaliście domek, bo ja kocham fioletowy kolor. Moja koleżanka... Czekajcie. W ogóle to moja przyjaciółka Julka. Tak, ja też miałam domek robiony. Też. I z kim ty mieszkałaś? A ja mieszkałam o z tym Puchatek, to był jeszcze pamiętam jego imię. Puchatek, kochany Puchatek. Dobra. Dobra, to może się zaprzyjaźnimy? Okej. No dobrze, to ja sobie pójdę, a wy się tutaj gadajcie. Dobra. Tak wygląda. W ogóle to jest fioletowa emotka, ale to jest taka zła. I jak ktoś nie widział tej emotki, to ona jest nowa. Jakby coś i no. Jak wam się podobał domek i poprzedni odcinek, jak robię pomarańczowy domek, to zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie po więcej. Pa!